Res.
Witam serdecznie na spotkaniu MetFi. Skrót od Metaverse Finance. Jeżeli coś brzmi obco, niezrozumiale, proszę się nie martwić. Wytłumaczę wszystko. Dzisiejsze spotkanie jest elementem edukacyjnym i przekazuję to na podstawie własnych doświadczeń. Spotkanie nie jest poradą finansową i zachęcam, aby każdy sam samodzielnie zweryfikował to, co dzisiaj przekazuję. Także drogi słuchaczu, moje pierwsze pytanie jest takie: czy potrafisz podwoić w ciągu roku swoje dochody? Pytanie trudne, proste, każdy musi sobie odpowiedzieć sam. Ale jeżeli dobrze się zastanowisz, jeżeli te dochody będziesz co roku podwajał, to w przeciągu 7-8 lat osiągniesz wzrost o ponad 300%. I ja chciałbym Ci powiedzieć o trendzie inwestycyjnym, który właśnie przewiduje taki wzrost ponad 300 razy w przeciągu najbliższych 7-8 lat. I moje pytanie jest, czy chciałbyś z tego skorzystać? Bo każda osoba, która nie potrafi podwoić swoich dochodów, znaczy, że albo nie znała tych możliwości, albo robiła złe rzeczy i całe szczęście, że jest na tym spotkaniu lub odsłuchuje tego nagrania. I to wszystko bierze się dlatego stąd, że osoby, które kumulują aktywa, <clears throat> to aktywa pozwalają im generować płynność finansową, tak? Czyli to są takie elementy, które powodują, że oni mają więcej i więcej i więcej. I zazwyczaj to wynika z inwestycji. I każdy musi się zastanowić, jakie pasywa zgromadził i jakie to kreuje jego koszta. I pytanie jest, po której stronie woli być, żeby mieć więcej aktyw, czy żeby mieć więcej pasyw. I jeżeli się dobrze zastanowimy, to wszystko, na czym dzisiaj świat stoi, stoi na oprogramowaniu, czyli zmiany technologiczne powodują to, że my korzystamy z komputerów, ale komputer sam w sobie byłby bezwartościowy bez oprogramowania. To, że Państwo są dzisiaj na dzisiejszym Zoomie, albo Ty, drogi słuchaczu, odsłuchujesz tego nagrania, to tylko i wyłącznie dlatego, że technologia nam to umożliwia, a przede wszystkim oprogramowanie, tak? Bo ktoś inny może to na przykład na smartfonie sobie odtworzyć. Także jeżeli popatrzysz 50 lat do tyłu, 100 lat do tyłu i więcej, zawsze technologia zmieniała wszystko i na zmianie technologicznej można było najwięcej zarobić. I kilka takich prostych przykładów z ostatnich dziesięcioleci. <clears throat> Jeżeli ktoś by zainwestował $1000 w 97-8 roku, Amazon, to byłby teraz milionerem. Moje pytanie jest takie, kto znał markę towarową Amazon 25 lat temu? Pewnie mało osób. Kto wiedział o Bitcoinie 12-13 lat temu? Pewnie mało osób, ale tak samo kolejne dziesięciolecie, kolejna okazja, byśmy zainwestowali <clears throat> dużo, niedużo, moim zdaniem niedużo, $1000, żeby być milionerem, to naprawdę to jest kropla w morzu. I tak samo jest z wszystkimi wielkimi potentatami, czyli jak spojrzymy na marki towarowe takie jak Zoom, Meta, Google, Apple, Microsoft, to widzimy, że te firmy powstały w jakimś czasie i można było na nich zarobić. Więc pytanie jest teraz, na czym można zarobić? Bo skoro 50-100 lat temu te marki towarowe nie istniały, to co nowego się pojawi? I ja wraz z zespołem ludzi tworzymy narzędzia, które pomogą uzyskać lepszą możliwość znajdywania najlepszych projektów właśnie w tym nowym nurcie. Jeżeli chcesz skorzystać, zapraszam do zespołu, do drużyny, po naukę, po wiedzę, ponieważ dużo się tu można dowiedzieć o Web3, czyli trzeciej generacji internetu. O pierwszej większość z Was pewnie zapomniała, no tak, internet powstał i tyle pamiętamy. Druga, którą mamy teraz, czyli wszystkie social media, Skype, YouTube, Instagram, Facebook, Spotify, Messenger, no i po prostu można by było tak wymieniać. Większość z tych znaków towarowych rozpoznajemy <clears throat> i wiemy, że jest lepsze od pierwszej wersji, ale trzecia wersja daje nam to, że nie tylko możemy zapisywać, nie tylko możemy odczytywać, ale przede wszystkim mamy zaufanie i możemy przekazywać wartość. I to jest właśnie klucz tej zmiany. Może nie wszyscy to rozumieją, ale <clears throat> warto się tego nauczyć, bo tak jak Bitcoin możemy przelać z portfela na portfel, to znaczy, że przekazujemy wartość. Tak samo udostępniają nam przelewanie tej wartości na przykład taki portfel jak MetaMask lub inne. I jeżeli popatrzymy na jak te trendy się rozwijały, to tak mniej więcej widzimy, że każde dziesięciolecie jest zmiana, zmiana, zmiana. I moje pytanie jest tak. Marki towarowe Sandbox, Angel Block, iMe, Sona, Big Time, Evermoon. Powiem szczerze, gdyby nie ten projekt, ja o nich bym nie słyszał i nie skorzystałbym. A teraz, ponieważ wiem, dokąd ten trend zmierza, nie odpuszczam i z każdym się dzielę informacją, że może z tego skorzystać, bo właśnie The Citibank, JP Morgan i wiele innych wielkich instytucji prognozuje, że w przeciągu właśnie najbliższych 7 lat, czyli gdzieś do około 2030 roku, Branża metaversów, ta sfera ekonomiczna będzie miała wzrost 32,5 tysiąca procent, czyli to jest ponad te 300 razy, o którym mówiłem na początku. Jeżeli popatrzymy, że <clears throat> to daje wzrost obecnego stanu do 13 bilionów dolarów, to wiemy, że są tu pieniądze do zgarnięcia. Oprócz Citibanku, który prognozuje, że z tej nowej technologii będzie korzystać 5 miliardów osób, użytkowników, to jeszcze takie czasopisma jak Time, jest to magazyn ekonomiczny, mówi, że metaversy zmienią wszystko, czyli ta następna cyfrowa era zmieni wszystko. I już poniekąd słyszymy bardzo dużo o takich rzeczach jak CBDC, czyli Central Bank Digital Currency, czyli rządy chcą wprowadzić cyfrowy pieniądz, <clears throat> ale też wiemy, że w tych metaversach nie tylko finanse się znajdują, ale już reklama, zakupy, komunikacja, edukacja przede wszystkim w ostatnich latach bardzo mocno poszła w tej sferze do przodu, opieka zdrowotna, już są operacje, że doktor jest w tych goglach, rusza rękami, a robot po prostu wykonuje. Czyli jeżeli popatrzymy, ile branży na tym może skorzystać, to uświadamiamy sobie, gdzie te pieniądze są. <clears throat> Ale co nas najbardziej interesuje? Nas najbardziej interesuje kasa przede wszystkim, czyli ta sfera ekonomiczna. Jeżeli widzimy, że banki zaczynają pomału upadać i w jakiś sposób odchodzimy od tej waluty fiat, to, że powstały telewizory, nie spowodowało, że kina upadły, ale po prostu żeśmy od tego coraz bardziej odchodzimy. I tak samo od tej waluty fiat będziemy coraz bardziej odchodzić, chcąc nie chcąc, bo młode społeczeństwo preferuje się rozliczać, czy to w kryptowalutach, czy to w tokenach, czy to stablecoinach. Także dla nich jest to już ułatwienie. Ja sam jakiś czas temu po prostu się rozliczałem w punktach, tak? Czyli zostały mi naliczone punkty, mogłem punkty przelać, druga osoba była zadowolona i każdy był szczęśliwy. Także widzimy, że możliwości rozliczania się jest coraz więcej. Już nie tylko gotówka żywa, którą mamy w ręce, ale też właśnie różnego rodzaju formy elektroniczne czy też cyfrowe. I dlaczego się tutaj znajdujemy? Ponieważ ja jako część społeczeństwa głosowałem 40 razy i dzięki tym głosowaniom odbywa się to dzisiejsze spotkanie i w tym skarbcu, który widzimy na zdjęciu, znajduje się wszystko to, co się znajduje. Każda osoba, która chce być częścią tej społeczności, może dołączyć i wytłumaczę, jakie korzyści będzie z tego tytułu miała i na jakich zasadach. Oczywiście każdy przed przystąpieniem pyta o bezpieczeństwo. Ja sam nie byłem taki mądry i sprytny, żeby to wszystko sprawdzić, ale poprzez głosowanie <clears throat> podjąłem decyzję, żeby i inna część społeczeństwa, żeby wydać trochę naszych pieniędzy, które żeśmy zainwestowali, aby firma CertiK zrobiła audyt na temat bezpieczeństwa. To jest taka wielka firma, która sprawdza wszystkie linie kodu, wszystkie inteligentne kontrakty, to się fachowo nazywa smart kontrakty, że te wszystkie po prostu algorytmy, które zostały napisane, czy tam nie ma żadnej dziury, czy nas nie można okraść. No i proszę sobie wyobrazić, że po roku czasu, bo teraz mamy rok czasu funkcjonowania tego protokołu, MetFi jest w 5% najbezpieczniejszych projektów na blockchainie, czyli tych kryptowalutowych. Myślę, że to jest wielkie wyróżnienie, będąc w top 250, top 300, bo to cały czas jest ruchome, no to myślę, że to jest bardzo rewelacyjny wynik, ponieważ wiele firm do tego czasu po prostu jakby upada. I co w tym skarbcu się znajduje? Ponieważ my pozyskujemy nowych inwestorów, więc inwestorzy dają pieniądze do skarbca, aby mieć na nowe inwestycje, tak? Więc do zainwestowania na dzień dzisiejszy mamy około 3,3 miliona dolarów, prawidłowo USDT, Tether, takie stablecoiny, ponieważ tokenizacja pozwala nam w tym nowoczesnym świecie dokonywać transakcji bez naszego udziału. Algorytm to sprawdza, jeżeli jedna strona daje i druga się wywiązuje z oferty, to automatycznie następuje właśnie ta wymiana. I dzięki właśnie takiej wymianie, jeżeli też zagłosowaliśmy za tym, aby zainwestować w coś, mamy 6 takich inwestycji. I to są te marki towarowe, które wymieniłem. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, dlaczego jedne rosną, drugie spadają, po prostu takie jest życie, tak? Coś wzrasta na wartości, a w innym miejscu coś spada na wartości. Dla nas najważniejszym elementem jest, aby obstawić całą branżę, czyli niezależnie co wzrośnie, co upadnie, żeby suma tego wszystkiego była na plusie. I dlaczego uważamy, że będziemy na plusie? Sugerujemy się między innymi właśnie tymi trendami ekonomicznymi, ponieważ nawet Światowe Forum Ekonomiczne bardzo duży nacisk kładzie na Web3, czyli tą trzecią generację internetu. I część z tych inwestycji, jeżeli ktoś ogląda prezentację po raz któryś, widzi, że one się nie zmieniają w kwocie. Dlatego, bo te projekty jeszcze nie wystartowały. Na przykład Evermoon, czyli tą koszulkę, którą mam na sobie, projekt wystartuje dopiero za rok. Oni teraz zbierają pieniądze, oni tą grę tworzą, już coś tam stworzyli, ale powiedzieli, że na rynek ona dopiero wyjdzie za rok, czyli my mamy jeszcze trochę czasu, zanim będziemy widzieć wydźwięk, a oni sprawdzają, puszczają takie fazy testowe, co można jeszcze ulepszyć. Ponieważ dużo pieniędzy w skarbcu się znajduje, w momencie, kiedy kryptowaluty takie jak Bitcoin, BNB czy Ethereum były na dołku, myśmy część tych pieniędzy zainwestowali, ponieważ znając systematykę, jak to się zachowuje przy halvingu, że wtedy ta cena rośnie albo jest tak zwany bull run, to można na tym skorzystać. I myśmy po prostu zainwestowali w kryptowaluty, aby właśnie na tym skorzystać, by pieniądz, który leży, nie tracił na wartości, bo czy to będzie złotówka, czy to będzie dolar, pieniądz, który nie pracuje, traci na wartości. Więc to jest taka dywersyfikacja naszych dochodów. I w ostatnim <clears throat> elemencie tego skarbca znajduje się tak zwana płynność finansowa. Ja to nazywam kantorem, ktoś inny może sobie wyobrazić takie wiadro, w którym są pieniądze i udziały. I każda osoba, która chce mieć więcej udziałów w tym projekcie, wkłada do niego pieniądze, a każda osoba, która powie, ja potrzebuję pieniądze na życie, to oddaje udziały i zabiera pieniądze. I te udziały są zbywalne od pierwszego dnia, czyli od momentu, kiedy projekt wystartował, od pierwszego dnia można było na PancakeSwap po prostu dokonywać tych transakcji i wymieniać. Również jesteśmy na takich giełdach jak MEXC czy Gate.io. Gate.io jest to jedna z największych taka do wymiany, która się znajduje w Gate Tier 1, czyli w najwyższym rankingu giełd. Myślę, że to jest bardzo cenna informacja, bo gwarantuje nam to stabilność i pewność tego przedsięwzięcia. I ktoś by się zapytał, no to czyj jest ten skarbiec? Skarbiec jest z tej społeczności, która ma w nim udziały.
I na ten moment tych uczestników jest około 23 tysięcy i na dzień dzisiejszy jest około 39 milionów udziałów. No i ktoś by się zapytał, czy może być mniej, czy może być więcej. Tak, udziałów może być mniej, jeżeli ktoś po prostu chce sprzedać te udziały, <clears throat> bo część tych udziałów będzie niszczona, żeby wartość szła do góry, ale też każdy, kto posiada udziały i ma wykupione usługi do tego, może zwiększyć ilość udziałów. I za chwileczkę też opowiem, jak to się dzieje. Jako społeczność zagłosowaliśmy, aby maksymalna ilość udziałów była 500 milionów, a realna wartość wydaje nam się, że będzie około połowy. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ktoś rozumie, co to znaczy deflacja, a nie inflacja, będzie wiedział, że jeżeli <clears throat> wartość pieniędzy w skarbcu będzie rosła, a ilość tokenów stabilnie będzie, po prostu nie będzie więcej tej puli jak tych 500 milionów, gdzie zagłosowaliśmy, to będzie po prostu następował ten rozjazd i wtedy każdy udział będzie więcej warty. I jak to się dzieje? <clears throat> Każda osoba ma możliwość kupić sobie właśnie taki udział na giełdzie, ale jeżeli kupi go na giełdzie, no to ona go po prostu ma. Tak jakby ktoś kupił bitcoina i za rok miałby bitcoina. I czy to jest fajne? No, na tym te korzyści by się skończyły. Jeżeli ktoś by chciał mieć więcej tych korzyści, dlatego my go zapraszamy, aby skorzystał z takiej oferty, która pozwoli mu nie tylko mnożyć czy wydobywać poprawnie te tokeny, udziały, bo udział to token w tym świecie cyfrowym, ale też dawać większe korzyści, czyli właśnie możliwość głosowania, możliwość korzystania z udziałów w inwestycje, które zostały poczynione. Więc każda osoba, która by na przykład chciała dzisiaj sobie kupić 500 udziałów, <clears throat> musiałaby wydać około 1500 dolarów. No i ktoś by powiedział, no okej, chcę dzisiaj mieć 1000 udziałów. To jeżeli chcesz dzisiaj 1000 udziałów, musisz dwa razy tyle pieniędzy wydać. Ale jeżeli nie masz tych pieniędzy, a chciałbyś mieć więcej udziałów, możesz skorzystać z naszej usługi i taka najtańsza usługa kosztuje 100 dolarów, która gwarantuje, że po pewnym okresie czasu liczba Twoich tokenów się podwoi.
I osoby mówią, że jest to ciekawe rozwiązanie, ale jeżeli ktoś rozumie schematykę i mówi, że skoro ta liczba jest ograniczona tych udziałów, to ja chcę mieć jak najszybciej, jak najwięcej tych udziałów. Więc może po prostu sobie wybrać droższą usługę, kupić tych początkowych udziałów tyle, ile może kupić, do tego kupić sobie droższą usługę i wtedy widzi efekt, że w tym samym okresie czasu ma znacznie więcej tych udziałów, tak? Więc każdy może sobie wybrać od skali 1 do 10 rodzaj usługi. Wszystko zależy od tego, ile pieniędzy posiada. Bo jeżeli ktoś popatrzy, że ze 100 dolarów będzie miał 200, powie, no rewelacji nie ma, ale jeżeli ktoś popatrzy ze 100 tysięcy mieć 200 tysięcy, to już na pewno jest lepiej. I <clears throat> jak możemy zobaczyć tu na zdjęciu, każda kolejna usługa jest dwa razy droższa od poprzedniej, ale korzyścią tego jest, że przyrost jest większy albo bardziej zrozumiałym tokiem rozumowania, że można mieć dwa razy tyle tokenów w dwa razy krótszym czasie, trzy razy krótszym czasie, cztery razy krótszym czasie albo 10 razy krótszym czasie. Także myślę, że do każdego co innego przemawia, bo ilość posiadanych udziałów w stosunku do całego skarbca będzie świadczyła o tym, i jaką wysokość dywidend otrzymamy. Czyli każda osoba będzie posiadała, która się tu przyłączy, swoje cyfrowe świadectwo własności. Z angielskiego to się nazywa Digital Property Rights, które właśnie gwarantuje to, co w tych wszystkich algorytmach jest zapisane. I jeżeli ktoś by się zastanawiał, no dobrze, ale co wynika z tej usługi? Z usługi wynika kilka kwestii. Po pierwsze, dostajesz 10% wartości tej usługi, dodatkowo udziałów, które się namnażają w zależności od kontraktu, który sobie wybierzesz. 40% tej kwoty idzie do skarbca, czyli jeżeli ktoś popatrzał, pamięta pole numer 1, skąd są pieniądze do zainwestowania, właśnie są z tej kwoty, 40% kwoty usługi. I 50% tej kwoty idzie na prowizję, tak? Ponieważ Nikt z nas nie robi nic charytatywnie i każdy chce zarobić, ponieważ my nie jesteśmy zatrudnieni, bo tutaj nie ma właściciela firmy, tutaj nie ma struktury korporacyjnej, więc nie mamy też kosztów. Ale z jednej strony nie mając kosztów chcemy zarobić, więc w taki sposób algorytmy zostały rozpisane, aby każdemu opłacało się poinformować też inne osoby o tym projekcie. Czyli jeżeli jesteś inwestorem pasywnym, możesz kupić sobie tokeny i czekać, możesz kupić właśnie te tokeny, czyli udziały plus usługę i mieć te wszystkie benefity. Lub jeżeli nie masz na tyle pieniędzy, ale chciałbyś tutaj jak najszybciej, nie wiem, mieć lepszy kontrakt albo utrzymać płynność finansową, to właśnie poprzez dzielenie się informacją o tym projekcie i pozyskaniu nowego inwestora, ty w czasie rzeczywistym dostajesz premię w dolarach, w tych USDT, Tether, na swój portfel MetaMask. Może być inny portfel, ale ja sugeruję portfel MetaMask, ponieważ mogę tą osobę nauczyć, bo wiem, jak on działa. Mogę cały proces instalacji przejść, ustawiania łańcuchów. Na początku to się wydaje takie trudne, ale to tak jak na przykład jazda autem. Dla niektórych na początku to było przerażenie, ale poprzez praktykę wszystko jest łatwe. I cała ta zabawa zaczęła się od tej garstki osób, którą widzimy na zdjęciu. Osoby po prostu przyjechały do RPA, poznały się, powiedzieli: fajny projekt, żeśmy się poznali na Zoomie, poznajmy się na żywo, robimy to i robimy. Dzięki tym osobom powstały kolejne spotkania, powstała Grupa Polska, którą widzimy na zdjęciu po lewej. Grupa Polska też poleciała do Tajlandii na zdjęciu po prawej. I my poprzez poznawanie nowych osób, poprzez budowanie relacji, to my decydujemy, co z tym projektem się dalej wydarzy. Nie ma właściciela firmy. Projekt jest nasz. Każda osoba, która posiada udziały i posiada ten kontrakt czy umowę, jest współwłaścicielem tego projektu i od nas zależy, czy będzie sukces, czy druga strona medalu. Każdemu z nas zależy na tym, aby był sukces. Także do dnia dzisiejszego <clears throat> w czasie rzeczywistym zostało wypłaconych ponad 26 milionów 290 tysięcy dolarów premii. Myślę, że jak na rok działalności to <clears throat> przyzwoite kwoty. Średnia prowizji jest około 1164 dolary na uczestnika. Wiadomo, że osoba, która nic nie zrobiła, nie pozyskała żadnego inwestora, no to ma zero.
Ale też z drugiej strony, przez to, że my pozyskujemy kolejnych inwestorów, wartość skarbca rośnie i on, posiadając udziały, też na tym zyskuje. Ale skupiam się na osobach, które tutaj aktywnie promują ten biznes. Także jeżeli popatrzymy, że ponad 100 osób w ciągu roku zarobiło ponad 50 tysięcy dolarów, myślę, że to całkiem fajna grupka osób jest i całkiem przyzwoite pieniądze jak na start od zera. To trzeba sobie uświadomić. Najtrudniejsze są pierwsze kroki, tak? Bo jak masz jeden, podwoisz, masz dwa, jak podwoisz, masz cztery. A jak masz 100 i podwoisz 100 tysięcy, jak podwoisz, to masz 200 tysięcy. Także już zupełnie inaczej to brzmi, ale mechanizm jest cały czas ten sam. Także ja absolutnie uważam, że to jest właściwy moment w czasie, ta trzecia generacja internetu. Uważam, że trend jest jak najbardziej trafiony, bo każda osoba, która na własną rękę poszuka w Google, czy to takie hasła jak DeFi, NFT użytkowe, CBDC, Web3, znajdzie bardzo dużo informacji, a ja jako część drużyny po prostu edukuję i zapraszam na takie spotkania jak dzisiaj. Także każda osoba, która z jakiejś przyczyn czegoś nie dosłyszała, nie wiem, może poszła do toalety, albo coś się wydarzyło, internet ją rozłączył, albo po prostu słucha tego i ma za mało informacji, zachęcam odwiedzić strony internetowe metfire.com albo metfi.pl, gdzie po prostu można doczytać, bo ja rozumiem, że niektóre osoby są słuchowcami, jedne wzrokowcami, inne preferują interakcję. Także oferujemy pełne spektrum możliwości tutaj i zachęcamy do współpracy.